Dzień dobry, zapraszam na temat dwudziesty pierwszy, a dzisiejszy temat to konfrontacja milenijna, państwo i Kościół na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Warto sięgnąć do tego, co było omawiane na ostatniej lekcji. Polski październik i polski czerwiec pięćdziesiątego szóstego roku. W czerwcu pięćdziesiątego szóstego roku Polacy wychodzą na ulicę, mamy bardzo duże zamieszki w Poznaniu, a w październiku w związku z tymi zamieszkami dochodzi do zmiany na szczytach władzy i pierwszym sekretarzem zostaje Władysław Gomułka. Władysław Gomułka, który zapowiada polską drogę do socjalizmu, czym wywołuje euforię i zapowiada, że po prostu, kolokwialnie mówiąc, w Polsce będzie lepiej. Rzeczywiście następuje po pięćdziesiątym szóstym roku poprawa stosunków między państwem a Kościołem. Mamy tak zwaną odwilż popaździernikową. Z więzienia zostaje wypuszczony kardynał Stefan Wyszyński. Następnie zostaje zawarte też porozumienie z episkopatem, czyli rzeczywiście widzimy, że ta poprawa stosunków polsko-kościelnych wchodzi na dobrą drogę. To porozumienie z episkopatem, jakie podpisano, dotyczyło przede wszystkim zniesienia pewnego dekretu, który był ustanowiony trzy lata wcześniej. Był to dekret o obsadzaniu stanowisk kościelnych, gdzie władze decydowały o tym, kto będzie piastował najwyższe stanowiska kościelne. W tym momencie zniesiony jest ten dekret i wraca religia do szkół. Pozwala się również tworzyć społeczne ruchy katolików świeckich. Ma to też bardzo duże znaczenie, dlatego że zbliżają się wybory i poproszono Stefana Wyszyńskiego, kardynała Stefana Wyszyńskiego o to, aby zaapelował do y, mieszkańców, do obywateli Polski, aby wzięli udział w tych wyborach. Oto one oczywiście były sfałszowane, ale Wyszyński godzi się na taką, nazwijmy to delikatnie, współpracę, ponieważ liczy się też z tym, że w przyszłości władze będą szły na jeszcze większe ustępstwa względem Kościoła. I tak się staje. Wybory pięćdziesiątego siódmego roku przynoszą pewną zmianę, ponieważ zostaje w parlamencie utworzone koło poselskie Znak, które składa się z osób, z działaczy związanych z Kościołem katolickim. Ym, Idąc na tej fali dobrych zmian, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku zostaje ogłoszona Wielka Nowenna, czyli mające trwać takie dziesięć lat przygotowania do y, milenium chrztu Polski. I potem jak ogłoszono Wielką Nowennę, to również odnowiono śluby jasnogórskie. Odnowiono te śluby jasnogórskie y, już tutaj trzeciego maja i już teraz z udziałem prymasa, bo wcześniej, kiedy były śluby jasnogórskie, no to prymas jeszcze przebywał w odosobnieniu. I po odnowieniu tych ślubów jasnogórskich, które miały nawiązywać do odnowy moralnej Polaków, ale jednocześnie też do tego, żeby Nowe tysiąclecie, które nadchodzi, to było tysiąclecie, które będzie kierowało Polskę na drogę chrześcijaństwa. Jednym z elementów tej wielkiej nowenny była peregryna, peregrynacja, przepraszam, peregrynacja. Jest to nic innego jak kopia obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej. Wówczas ten obraz miał po prostu tutaj wędrować po całej Polsce, po kościołach, po parafiach polskich. I to szło ku dobrej drodze, jednakże już od pięćdziesiątego ósmego roku z powrotem nastąpiła, nastąpiło pogorszenie stosunków między państwem a Kościołem. Państwo polskie rozpoczęło na nowo politykę antyreligijną i antykościelną. Przede wszystkim, kiedy Kościół ogłosił tak zwaną Wielką Nowennę, czyli to przygotowanie do milenium, do obchodów milenium państwa polskiego, do milenium chrztu Polski, no to władze ogłosiły swoje hasło, hasło Tysiąclecie Państwa Polskiego. Miały to być świeckie obchody tysiąclecia istnienia państwa polskiego. Od tego momentu rozpoczęła się polityka antykościelna. Ona się rozpoczęła od rewizji, którą zorganizowały organy bezpieczeństwa w Instytucie Prymasowskim Ślubów Jasnogórskich na Jasnej Górze. I podczas tej rewizji władze zarekwirowali bardzo dużo publikacji, zarekwirowali wiele pism i pobili działaczy pracujących w tym instytucie. Następnie zaczęto ograniczać lekcje religii do jednej godziny w tygodniu. Następnie zaczęto przeprowadzać akcję dekrucyfikacyjną, czyli rozpoczęto ściąganie krzyży w salkach lekcyjnych, ponieważ ogłaszano, że jest to państwo świeckie. Ta akcja przyniosła efekt odwrotny. Tam, gdzie ściągnięto krzyże, tak szybko one się z powrotem pojawiły. A ostatecznie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku władze postanowiły znieść lekcje religii w szkołach i religia przenosi się do salek katechetycznych przy parafiach. Jednocześnie władze rozpoczęły cofanie pewnych zgód na budowy kościołów. Ponieważ była bardzo duża potrzeba na postawienie nowych obiektów religijnych, to w momencie, kiedy były ta, te, te dobre układy po pięćdziesiątym szóstym roku, takie zgody wydawano. A tutaj już od pięćdziesiątego ósmego roku zaczęto cofać te wcześniej wydane zgody. Nie pozwalano po prostu na budowę nowych obiektów kościelnych. Rozpoczęła się też inwigilacja księży. Inwigilacja, czyli tajne obserwowanie, nadzór na kimś.
Księża, byli inwigilowani duchowni, czyli różnego rodzaju zakonnicy. Następnie rozpoczęto likwidację niższych seminariów i na przykład w ten sposób zniknęły klasy licealne o profilu humanistycznym przeznaczone tylko dla chłopców, które szykowały po prostu tą młodzież do, później do podjęcia nauki w seminarium. I zaczęto też likwidować wszelkie instytucje, które były, były prowadzone przez Kościół, czy żłobki, czy przedszkola, czy chociażby y, krucjatę wstrzemięźliwości, czyli była to <clears throat> antyalkoholowa organizacja wspomagająca osoby z uzależnieniem. Na dodatek tutaj Gomułka rzucił hasło takie do budowy tysiąc szkół na tysiąclecie państwa polskiego. Czyli robiono wszelkie działania od pięćdziesiątego ósmego roku, żeby ko- Kościół miał utrudnione funkcjonowanie, bo władze zaczęły obawiać się zbliżających tych obchodów milenijnych. Dodatkowo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku polscy biskupi, którzy uczestniczyli w, dru- w Soborze Watykańskim drugim, zadecydowali wystosować pięćdziesiąt sześć listów do episkopatów różnych państw, żeby w tych listach po prostu zaprosić biskupów danych państw na obchody tysiąclecia chrztu Polski. Bardzo dużym niepokojem okazał się list do biskupów niemieckich, kiedy to polscy biskupi użyli w nim takiego określenia, że wyciągamy do Was nasze ręce oraz udzielamy wybaczenia i prosimy o nie. Tutaj w tym liście nawołano do bardzo trudnej sytuacji politycznej pomiędzy Polską a Niemcami, jaka była w okresie drugiej wojny światowej. W Niemczech ten list przeszedł bez jakiegoś większego echa. Podeszli do niej, podesz-, władze też podeszły do tego listu w Niemczech z rezerwą, zarówno władze państwowe, jak i władze kościelne. Natomiast w państwie polskim list biskupów polskich do biskupów niemieckich odbił się szerokim echem. Należy pamiętać, że jesteśmy w sześćdziesiątym szóstym roku. Nadal mamy bardzo silne nastroje antyniemieckie. One są spowodowane po prostu drugą wojną światową, która tak naprawdę całkiem niedawno dla ludzi się skończyła. Komuniści też wykorzystywali tych, ten fakt tych nastroju, nastrojów antyniemieckich i podjudzali, podsycali te nastroje. Dlatego po takim liście polskich biskupów oskarżono o zdradę, oskarżano o działanie wbrew woli państwa, oskarżono o to, że ingerują w politykę zagraniczną i rozpoczęto niesamowitą nagonkę na y, Kościół. I Ta krytyka odbiła się szerokim echem na terenie całego państwa polskiego, ponieważ odwoływano się to na każdym wiecu, na każdym zgromadzeniu, atakowano ten, to działanie biskupów polskich w szkołach, w zakładach pracy, na spotkaniach różnego rodzaju. No ale nieuchronnie zbliżają się obchody milenijne i obchody tysiąclecia państwa polskiego, ponieważ zorganizowano w tym momencie dwa rodzaje obchodów. Kościół zorganizował tak zwane milenium, a państwo polskie jako władza zorganizowało tysiąclecie państwa polskiego. Jeżeli chodzi o obchody milenijne, to one się rozpoczęły od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, od uroczystej mszy w Gnieźnie. Następnie taka sama msza była powtórzona trzynastego stycznia w Rzymie. Na tej mszy nie mógł wziąć udział kardynał Stefan Wyszyński, ponieważ nie otrzymał od władz państwowych zgody na wyjazd z państwa. A główna data uroczystości milenijnych została wyznaczona na dzień czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, który to dzień właśnie według ówczesnych historyków był dniem, kiedy to Mieszko pierwszy przyjął chrzest. Dodatkowo ta, ta główna data, czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok, to była data, kiedy miał się też pojawić, pojawić najwyżsi dostojnicy, ale tak się nie stało. Kulminacja obchodów miała odbyć się trzeciego maja. Na tą kulmina-, na te kulminacyjne obchody zaproszono między innymi papieża Pawła szóstego. Niestety władze komunistyczne nie wyraziły zgody na pielgrzymkę Pawła szóstego do Polski. W jego imieniu legatem papieskim został prymas Wyszyński, a główną mszę poprowadził arcybiskup krakowski Karol Wojtyła. No, komuniści, wiedząc, że jest to ta y, taka kulminacja tych obchodów dla Kościoła, to tego dnia ogłosił cykl spotkań z okazji czterdziestej piątej rocznicy wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego. No i oczywiście w takich spotkaniach trzeba było brać udział. Jeżeli chodzi o państwo, to jak wyglądały uroczystości państwowe? Y, Tą główną datę obchodów uroczystości wyznaczono na szesnastego kwietnia, czyli dwa dni później po, po tej dacie milenijnej. Tą datę odniesiono do dwudziestej pierwszej rocznicy forsowania Odry i Nysy Łużyckiej przez Wojsko Ludowe. I tutaj szesnastego kwietnia Gomułka wygłosił bardzo napastliwe przemówienie, które spowodowało rzecz odwrotną niż on się spodziewał. Po tym ataku na Kościół część ludzi po prostu dołączyła do obchodów milenijnych.
A komuniści za taką najważniejszą datę, główną, centralną tych uroczystości uznali datę dwudziestego drugiego lipca jako datę głównych obchodów tysiąclecia państwa polskiego. I akurat te uroczystości były bardzo szeroko nagłaśniane przez ówczesne media. Jak wyglądał udział Polaków? Jakie miał, jakie było w ogóle znaczenie tych <clears throat> obchodów milenijnych? Władze wiedziały dokładnie o tym, że Polacy są narodem, który jest bardzo mocno związany z religią. Po drugie, mamy już do czynienia też z nowym pokoleniem, które rodzi się po drugiej wojnie światowej, które nie idzie zgodnie z myślą socjalistyczną, ale bardziej swoimi myślami będzie podążało ku zachodowi. I tego postanowiło się też trzymać Kościół, że te wartości chrześcijańskie, które są na zachodzie zakorzenione, to to powinno nas trzymać. Władze wiedziały, że będą miały bardzo duży problem z obchodami, w związku z tym zmuszano po prostu ludzi do udziału w takich uroczystościach państwowych. Organizowano festyny, organizowano różnego rodzaju imprezy, w czasie których można było nabyć na przykład produkty, których do tej pory w sklepach nie było. Zmuszano, wręcz zmuszano pracowników zakładów, uczniów szkół, że muszą zjawić się na danych uroczystościach. Były to po prostu naciski. Efekt ogólnie był taki, że państwo polskie, stawiając się w konfrontacji z Kościołem, przegrało tą konfrontację. Społeczeństwo opowiedziało się po stronie obchodów milenijnych, czyli opowiedziało się po stronie Kościoła. I to był bardzo duży cios dla państwa polskiego i po tych obchodach milenijnych yy, osłabło yy, natężenie polityki antyreligijnej i antykościelnej. Yy, Co prawda władze dalej próbowały mieć kontrolę nad, yy, tutaj nad Kościołem, ale yy, wprowadzono bardzo szeroką inwigilację chociażby duchowieństwa, żeby utrudnić, ale to nic się nie zmieniło. Wręcz w drugą stronę obchody milenijne stały się dla Polaków ważniejsze i wiara dla Polaków stała się ważniejsza. To wszystko z dzisiejszej lekcji. Dziękuję i zapraszam na kolejne nasze spotkanie.